Strategiczna inwestycja w Pionkach. Polska i Francja razem przy produkcji amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Nowe możliwości dla Radomskiego Centrum Onkologii. Teatr Szydłowca z nagrodą Marszałka Województwa Mazowieckiego. Dzień dobry, nazywam się Maciej Kowalski i zapraszam na dzisiejsze informacje dnia. Polska Grupa Zbrojeniowa wraz z Mesko i francuskim partnerem Eurenco przygotowują uruchomienie produkcji ładunków modularnych do amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Projekt ma zapewnić samowystarczalność naszej armii, rozwój lokalnej gospodarki i nowe miejsca pracy w regionie. W Pionkach podpisano porozumienie, które otwiera drogę do uruchomienia w Polsce produkcji ładunków modularnych do amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. To wspólny projekt Polskiej Grupy Zbrojeniowej, Mesko i francuskiego partnera Eurenco.
Tutaj, właśnie w Pionkach, będziemy lokować nową fabrykę prochu wielobazowego, takiej w Polsce nie ma, i ładunków modularnych, też takiej w Polsce nie ma, właśnie tutaj. I chcemy w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym osiągnąć zdolność, e, produkcyjną zakładaną.
To element szerszej strategii budowy kompletnego łańcucha produkcyjnego pocisku sto pięćdziesiąt pięć milimetrów w kraju, od surowca przez proch wielobazowy aż po gotowe ładunki. Plany przewidują produkcję co najmniej kilkuset tysięcy ładunków rocznie i inwestycje rzędu miliarda złotych lub więcej.
Przede wszystkim dzisiaj musimy patrzeć na e, zapewnienie Polakom bezpieczeństwa przez pryzmat samodzielności. Umiesz liczyć, licz na siebie. Stąd takie inwestycje i uniezależnienie się od łańcucha międzynarodowych dostaw powoduje, że polska armia może być zabezpieczona sprzętowo, przez co my możemy czuć się bezpiecznie jako Polacy.
Porozumienie obejmuje transfer technologii, zabezpieczenie łańcucha dostaw i powołanie spółki joint venture, w której strona polska będzie miała połowę udziałów.
Mesko generalnie jest fabryką amunicji małego, średniego kalibru i rakiet, to jest nasze clue, a tu dzisiaj ogłosiliśmy przywrócenie produkcji e, ładunków, które będą zastosowane do amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
To ogromny sukces i to powrót do tradycji tego, co się działo w mieście Pionki przez wiele lat. Od lat dwudziestych to, co było mówione w trakcie wypowiedzi prezesów, ministrów, że Pionki od lat dwudziestych już istniały na, na mapie zbrojeniowej Polski.
Francuski partner deklaruje długofalowe wsparcie technologiczne i dostęp do surowców, co ma zagwarantować stabilność dostaw i możliwość szybkiego rozwoju produkcji, mówi prezes Eurenco.
Tak jak Państwo wspomnieli, liczą Państwo zarówno na Eurenco, jak i na współpracę z Polską Grupą Zbrojeniową. Pragnę potwierdzić, że mogą Państwo na nas liczyć.
Dzięki współpracy z zagranicznym partnerem i wsparciu Skarbu Państwa inwestycja ma ambicje nie tylko zabezpieczać potrzeby rodzimego wojska, lecz także stworzyć potencjał eksportowy dla polskiego przemysłu obronnego. Radomskie Centrum Onkologii otrzyma ponad sześć i pół miliona złotych wsparcia z funduszy unijnych w dyspozycji samorządu województwa mazowieckiego. Pieniądze pozwolą rozbudować oddział chemioterapii, stworzyć nowe gabinety konsultacyjne oraz przestrzeń do rehabilitacji pacjentów onkologicznych.
Ponad sześć i pół miliona złotych unijnego wsparcia z funduszy w dyspozycji samorządu województwa mazowieckiego trafi do Radomskiego Centrum Onkologii. To środki, które pozwolą rozbudować oddział chemioterapii, stworzyć nowe gabinety i przestrzeń do rehabilitacji.
sześć i pół miliona wsparcia w ramach funduszy unijnych w dyspozycji samorządu województwa mazowieckiego trafia bezpośrednio do Radomskiego Centrum Onkologii w Radomiu, więc wiem, że są tu olbrzymie potrzeby. To jest dziesięciolecie funkcjonowania tej jednostki. Coraz więcej pacjentów, coraz też większa potrzeba rozbudowy przestrzeni, gdzie pacjenci będą przyjmowani.
W ramach tego projektu chcemy rozbudować chemioterapię, zrobić nowe gabinety konsultacyjne i zrobić przestrzeń do rehabilitacji. Jest to niezwykle ważne, ponieważ chemioterapia to jest takie podstawowe leczenie w onkologii. Pacjenci nasi, którzy będą wymagali takiego leczenia, będą mieli lepsze zdecydowanie warunki i oczywiście pracownicy również.
Dyrekcja podkreśla, że wraz z rozwojem metod leczenia i wydłużeniem życia pacjentów rośnie liczba osób wymagających stałej opieki. Nowe pomieszczenia pozwolą zapewnić im lepszy komfort, prywatność i dostęp do rehabilitacji. To także poprawa warunków dla lekarzy i pielęgniarek, którzy każdego dnia walczą o zdrowie i życie swoich pacjentów.
I uzyskana dotacja umożliwi rozbudowę działu chemioterapii dziennej, stworzenie działu rehabilitacji stacjonarnej, czyli stworzenie pacjentom warunków do łatwiejszego kontaktu z lekarzami, poprawy warunków pracy, poprawy warunków leczenia dla pacjentów.
Rozbudowa będzie bardzo istotnym etapem rozwoju tego ośrodka. Radomskie Centrum Onkologii zyska nową przestrzeń i możliwości, a pacjenci jeszcze lepszą opiekę blisko domu.
To ogromne wyróżnienie dla Szydłowca i miejscowej kultury. Teatr Poezji i Muzyki U Radziwiłła został laureatem Nagrody Marszałka Województwa Mazowieckiego, jednego z najbardziej prestiżowych wyróżnień przyznawanych ludziom i instytucjom, które z pasją tworzą życie kulturalne regionu.
Nagroda Marszałka Województwa Mazowieckiego to coroczne wyróżnienie dla osób, organizacji i instytucji, które wnoszą szczególny wkład w rozwój Mazowsza w dziedzinie kultury, nauki, sportu i działalności społecznej. Wśród nagrodzonych znalazł się Teatr Poezji i Muzyki U Radziwiłła, działający przy Szydłowieckim Centrum Kultury Zamek. Zespół od ponad dwudziestu pięciu lat tworzy wyjątkową przestrzeń dla młodych ludzi, łączącą poezję, muzykę i teatr. W repertuarze grupy znajdują się spektakle poetycko-muzyczne, monodramy, widowiska plenerowe, a także adaptacje klasyki, od Szekspira po współczesnych autorów takich jak Mrożek.
Uwielbiam Pracę z młodzieżą. Mam z nią dobry kontakt, bo przede wszystkim oni dają mi swoją energię, swoją młodość, swoją siłę, a ja im daję doświadczenie.
Teatr u Radziwiłła ma na swoim koncie wiele osiągnięć. Nagrody aktorskie na festiwalach, między innymi American Dream za spektakl Dwoje na huśtawce, czy występ na deskach Teatru Polskiego w Warszawie. Nagroda Marszałka to podziękowanie za konsekwencję, pasję i promowanie sztuki wśród młodzieży.
To już były wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na sport oraz prognozę pogody. Do zobaczenia.